Witam, to Aristejo. Tym razem znowuż wybierzemy się do podziemi pewnego zamku. Skorzystamy z łodzi podwodnej. Gdyż tu mamy wszystko już porobione. Przynajmniej na razie tutaj chcę. I oczywiście musimy poszukać miejsca, z którego możemy się dostać do łodzi podwodnej. Tu blisko znajduje się pewna jaskinia. Tu. Ciekaw jestem właśnie, jaką siłą będę dysponował w stosunku do wrogiej armii. Jest okej, okej. Jednego brakuje. A tutaj nie uzupełniam, bo i tak prędzej czy później ich wymienią. Teraz muszę odnaleźć właściwą drogę, tylko nie wiem, czy mapa tutaj działa. Nie. Tu nie działa. W niektórych miejscach działa, w niektórych nie. Na przykład u krasnoludów działała. Tu gdzieś było przejście. A to raczej tu. Albo i nie. A nie, jest coś, jest, dobra. Nie, nic tutaj nie zakopano. O, <laughs> nie wygląda to najgorzej. Tu chyba przeszukiwałem już. No cóż, atakujmy. Po walce muszę pamiętać, żeby sprawdzić, czy runki się pojawiły. Dobrze, ale kogo my tu mamy? Najgroźniejsze jednostki to ci łucznicy. Dlatego spróbujemy tu użyć ognia. Dużo ognia. Całkiem przyzwoite obrażenia. Dobrze, to jeszcze raz. Ech, jeszcze żyją. Aha, to kosztuje 39. Chyba że... Nie warto. Może deszcz ognia. Chociaż z drugiej strony to mi się bardziej podoba.
Może łucznicy się no to skuszą. Dobrze, ale teraz coś fajnego by się przydało. Nawet fajne miejsce. Tylko teraz fajna armia. Tak, może być. Dobrze, a może to by załatwiło sprawę? Nie. No to w ten sposób. Tu... Aha, przywołanie jednostki spowoduje, że pewnie rozbroi pułapkę, ale co tam. Niech będzie, że tak. Tylko żeby łucznicy tutaj nie strzelali do moich. Beczkę mógłby ktoś zniszczyć. O, to było dobre. Mhm. Tutaj nic, ale ja mam już sporo szału, tylko nadal nie mam tego, ale... Nie no, nie ma tu nawet w kogo uderzać, bo jednak nie zabiłbym łuczników, to lepiej. To lepiej chyba nic nie robić. O, to mi się podoba. Miśki. A łucznicy chyba? Nie wiem, nie zwróciłem uwagi, czy strzelali. A tu już jest nowa tura i można to wykorzystać. W potężny sposób. O właśnie. To teraz może szał użyję jednak w inny sposób. Tych panienek jest tutaj za dużo, zdecydowanie za dużo. Mhm. Ogień. W ten sposób. A jeszcze tu mam wrogich strzelców w sumie. No to będziemy ich osłabiać, ale jeszcze chwila. Niech będzie, że tak. No właśnie. To teraz już bym tutaj strzelał. I jeszcze tu. O, fajnie, bo jednostka, która została przywołana, nie jest wrażliwa na pułapki. Co mi się bardzo podoba. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. 111. Ale nie, nie udało się zniszczyć. No tak. To było takie warunkowe bardzo. A, to tutaj nic. Tu nic.
Pięknie. Odzyskujemy manę. Nowa tura. Muszę tak bardziej punktowo. Czyli tu. I jeszcze tu. Tu nic, ale można by było już atak orka uskutecznić. Powiedzmy, że tutaj, albo nawet tu. Tu nic. Czy ja dam radę to zniszczyć? No to tutaj pamiętajmy 39 wilków. O! <laughs> Moja jednostka też padła, ale to była jednostka przywołana. Dobra, no to cóż, bijemy. Okej. Tutaj nic. Pięknie. Jeszcze wilki. Czyli tak. A w sumie mam coś tutaj fajnego. I drogiego. A może tarcza. Okej. W sumie można to kończyć. Okej. To teraz muszę zajrzeć. O, fajnie, bo ja ich nie rekrutuję, to nawet w ten sposób mógłbym pozyskiwać. No właśnie. Nie ma. Nie ma. I tak, mam tutaj 9 czerwonych. To nie. To mogłoby mieć sens, bo w tej chwili poza walką mam... Znaczy szał nie spada poniżej 8%, a teraz byłoby 16%. Mi się to podoba. To też byłoby fajne, ale tu jest dużo fajnych rzeczy. Ale jednak wolę to.
Czyli utrata szału minus 20%. Szał nie może spaść poniżej 16%. Teraz pytanie, o co chodzi z tą utratą szału minus 20%? Może to chodzi o tą maksymalną. Jest 110. Nie, nie spadło. No nie wiem. No dobrze. Teraz tak. Nie, tu nie mogę nic uzupełnić. Jak tu sytuacja wygląda? Słabiutce. Równa siła. To w następnym odcinku najpierw zaatakuję słabych, aby sobie nabić szał i zaatakuję silniejszych.